Te plaską wszystkich, co to jest zamieszanie?
Przedszkolaki, starszaki zwołały zebranie.
A gdzie to zebranie?
W sali na dywanie.
Są już chłopaki i wszystkie dziewczyny, tylko nikt jeszcze nie wie, z jakiej przyczyny. Bądźmy więc o nich tak szybko, jak umiemy, w innym przypadku się nie dowiemy.
Czas zrobić przerwę w naszej zabawie. Witam na zebraniu w bardzo ważnej sprawie. Nie wiem, czy wiecie, ale ptaszki śpiewają, bo nasze panie święto swoje mają. Musimy się ubrać więc w eleganckie ubranko i zaskoczyć je jakąś miłą niespodzianką.
Możemy im nowe klocki z domów zbudować, nowe domy z klocków zbudować, możemy zabawki wypolerować albo przygotować jakiś ładny rysunek i na stoliczku słodki poczęstunek.
Schowajmy się wszyscy. Kawał.
Nie żartuj, Filip, pani padnie na zawał.
Zadzwońmy do każdej mamy, do przyjechała, bo nasza pani odpocząć wystarczy.
Gdyby pani się dowiedziała, to by od razu pytanie zebrała. A może odmalujemy salę, to tylko trochę roboty. Odmawiam, będą kłopoty. A może po prostu powiemy, co myślimy, że nasze panie bardzo lubimy, że są piękne, kiedy nas przytulają rano i na leżakach, kiedy mówią dobranoc.
Że ślicznie rysują nawet bazgroty, że z klocków budują najlepsze roboty.
Że w głowie najlepsze pomysły mają, coś ciekawego opowiadają.
Dziękujemy wszystkim paniom z całego serduszka, że dbają o wszystkich, o starszaka i maluszka.
Bo wiemy doskonale, że to prawdziwa sztuka. Robi tak, że nauka staje się zabawą.
Nasze panie nigdzie nie zadziecie. To ja pana panie jasiecie. Było już sołami, a teraz dzietami. Ja nas jest pani miła boseta.
Kto zawsze ma na twarzy słońce i spokojny, miły głos. Kto odpowiedzi zna tysiące na męczących pytań stos. Kto urwisowij da cukierka i kto zabaw wiele zna.
Tak to jest nasza pani, nauczycielka, dla niej piosenka ta. Nauczyciel dobrze wie, jak wesoło uczyć się. Nauczyciel dobrze wie, że nauka to jest ważna sprawa.
Nauczyciel dobrze wie, ile w głowie zmieści się.
Nauczyciel dobrze wie, że nauka to jest super sprawa.
Kto mnie nauczył liter pierwszych, by nie słowa składać mógł. I kto mi czyta setki wierszy i bajeczek dzień po dniu. Kto w każdej chwili
Zada berka i na nudę sposób zna. Tak to jest nasza pani, nauczycielka, dla niej piosenka ta. Nauczyciel dobrze wie,
jak wesoło uczyć się.
Nauczyciel dobrze wie, że nauka to jest
ważna sprawa.
Nauczyciel dobrze wie, ile w głowie zmieści się. Nauczyciel dobrze wie, że nauka to jest super sprawa. Budzik rano woła mnie. Dzień, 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 nowy dzień. Niecierpliwie
Tupie but, rusza czas tup, tup. Do przedszkola spiesz się, spiesz. Hał, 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 prosi pies. Kotem mruczy ja by chciał, z tobą iść miał, miał. Bo w przedszkolu czeka nasza pani, już od progu z uśmiechem nas wita. Z nami śpiewa i z nami się bawi, i o wszystko ją można zapytać. Bo w przedszkolu czeka nasza pani, już od progu z uśmiechem nas wita. Z nami śpiewa i z nami się bawi, i o wszystko ją można zapytać. Małe czerwone jabłuszko tańczy dziś pod drzewem z gruszką. Za rączki się trzymają i w koło obracają. Za rączki się trzymają i w koło obracają. Małe czerwone jabłuszko tańczy dziś pod drzewem z gruszką. Jabłuszko podskakuje, a gruszka przytupuje. Jabłuszko podskakuje, a gruszka przytupuje. Małe czerwone jabłuszko tańczy dziś pod drzewem z gruszką. Biegną sobie dookoła, jabłuszko gruszkę woła. Biegną sobie dookoła, jabłuszko gruszkę woła. Biegną sobie dookoła, jabłuszko gruszkę woła. Biegną sobie dookoła, jabłuszko gruszkę woła.